Hejka, widzowie, to następna...
Weźmy tak, jak, jak ściągniemy kolczyki. Zrobimy tak, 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 jak, tak, czekaj, zrób tak.
To następna część.
Jak ściągniemy ko kolczyki. Ja już...
To następna część. To jest kolejna część halloweenowego odcinka.
Bla, bla, bla.
Jeśli tamto wam się podobał, a jeszcze nawet nie dobiłam stu. Mam pierwszego lajka, więc pomogliście mi w tym bardzo. I już, no co, przejdźmy do odcinka. Hmm. Wreszcie przyszliśmy tutaj. A co tu tak ciemno? Czemu tutaj przyszliśmy? Bo tu podobno mieszka czarownica. A Johnny mówi, się boję! Tu jest tak ciemno! Ła, pies! Mama! A dziecko, potwory nie istnieją. Już się od mojej córki. No, chyba nie chciał nic zrobić. To czego chcia, chciała, żebym go wygoniła? Nieważne, siusiu majtku, ty siostra, siusiu majtek. Ty jesteś siusiu majtek? Dobra, dobra, nie przyzywajcie się dzieci. Chodźcie zresztą.
Bla, bla, bla.
Mm.
Lalo!
Co to za potwór? Boję się cię. Nie jestem potworem, <laughs> jestem przebrana.
Lalo!
Za choinkę? Co, wyglądam jak zombie? Aaaa! Moja córka się boi różnych takich przebrań. Wiesz, jak to jest z dziećmi. A no tak, sama mam dzieci. Ej, już, nie bój się, dziewczynko. Ja już znikam.
Halloween. No i z siostrą założymy inaczej.
Tu lusini, dziwni dzie dzie dzieci i dorośli chodzą.
Ja będę pająkiem.
No chodź, co kręcicie? <gasps> Zabawka!
Dobra, ty będziesz pająkiem, ja będę tym razem wiedźmą, tak?
Biorę! Do kubełka, nie do kubełka. To moja nowa zabawka.
Tak, mamo, słyszymy.
Jakby co, yy, to w tle rozmawia moja siostra, bo też gra w tokę.
Wiedźma mama. Ale oczywiście bez okularów, bo nie pasują mi.
Dobra!
Oczywiście.
Dziecko, nie biegnij tak.
Mniej więcej wyglądam o tak.
Dobra, mamo. To wstawię do pokoju i coś wyrzucę innego.
Dobra, mamo, a ja będę Wednesday.
No bo nie ma miejsca na szafkach.
Wychodźcie, bo ja się muszę przebrać.
Albo tam wstawi sam do góry, co masz, no i wiesz.
Okej, ale jeszcze ja.
Okej. No to tak będzie.
Okay, i gotowe!
<gasps> Czusiek! Włóż do koszyka. Łatwo poszło.
Ojej, jaka ładna jesteś.
To nie koszyk, mamo.
Teraz ja? Tym razem ja będę tą wiedźmą, tak?
Wiem, wiem.
Tak, raczej.
No ale to mi się nie zmieści. Może słodycze w łapę weźmiesz?
No ja będę nietoperzem. Fajnie, każdy to wiedział.
Siostro.
Dziś
Tu ktoś ma zamknięte. Dziecko, nie wchodź. Ale my mieliśmy w końcu kogoś zapukać, to jeden jest dom.
Ła.
Dobra, to zapukaj. Puk, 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 tu Lenka!
Dobra, to skoro
Nie, nie, nie pukaj tak głośno i w ogóle parę razy nie pukaj, tam może starsza pani jest.
to zaczynamy tę imprezę. Nie, nie
Oj, od dawna nikt mnie nie odwiedzał. Jestem samotna. Ha, i to otworzyć.
O, ktoś przyszedł.
Kto to może być?
Dzień dobry.
Hmm, jestem samotna.
Dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Lenka.
Przyszliśmy po cukierki. Dobrze, niech pan
Nie wchodź tam. A czemu w ogóle pani jest tak smutna? Chodź tu, skarbie, porozmawiamy.
bardzo. Po dwóch cukierkach.
Porozmawiamy o tej sprawie. Jupi!
Dziękujemy.
Chodź, siostra. Tylko nie narób wstydu. Yy, za chwilę dam dzieciom słodycze.
Do widzenia.
No pani chyba nie musi.
Na razie pierwszy gość.
A nie, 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 nie mogę, mogę.
No możemy do kogoś iść?
Chodź, porozmawiamy.
Tak, możecie.
Ucięczo. To akurat to siedzenie do, do mnie pasuje.
Jakie cukierki mamy. Dobrze.
Yy, co się stało?
Czas na porę obiadową. Czy ty mówisz o tym, co ja myślę?
Yy, nikt tu nie zamieszkuje? No w sumie tylko ja.
Tak, mówię o tym, co myślicie.
Moja rodzina niestety odeszła.
Ja sobie słyszałem.
Od wielu lat już tutaj sprzątam, mieszkam sama. Uuu, kłapeć!
Mm.
Nie dotykaj, siostra.
Pyszny ten lizak.
Dobra, to kupić mi w łapy.
O Jezu. Szkoda, że nie taki pyszny.
O, bardzo smutna sprawa.
No, już podpinę ziemię idę do
Akurat nam niestety babcia umarła.
Mm.
O, to smutne. Już u was nie mieszka?
Mm.
No, nie mieszka, ona tu mieszkała.
Pospiesz się.
Ojoj, ja nie mam aż takiego dobrego apartamentu. Sama naprawiam rury. Nie mam pieniędzy, sama naprawiam rury.
Puść się to.
Już nigdy nie będę taka piękna, młoda i nie będę nigdy miała rodziny. Będziesz miała, y, pójdziesz do fryzjera, y, dam ci ubrania, y, sko...
Ej, to było moje.
Y, y, o co pani chodzi?
To co, dzieci?
Wiecie, co dzieci sami się zrobiło tej pani.
Robimy jakąś fajną imprezkę? Mogę zrobić przyjaciółkę?
Mm, mi też, mi też słabo.
Tak, możesz. Piątek! Cześć.
Jeszcze raz do niej pójdę. Y, proszę pani, jak chce pani, to może, może przez jakiś czas zamieszkać.
Nie wiesz. Koleżanko! No, czy mogę być twoją koleżaneczka?
Nie, to nasza nowa babcia! Stop marą! Po co tak śpiewasz?
Ona?
To nie jest wesołe. Przepraszam, ale będziesz na naszą małą babcią, bo ona nasza babcia umarła.
No nie ma psy.
Oj, no nie wiem, czy mnie będzie stać na ten dom. Ale nie musi pani nadawać pieniążków.
Dobra.
No, no serio, nie musi pani.
Czemu nie jestem?
Pani może u nas jakiś czas zamieszkać. No serio?
Chcesz słodycze?
No serio.
Nie, dzięki, ale podarowane.
Dzieci, weźcie te słodycze. No właśnie, niech ma, mam, nie, daj im te słodycze, niech dasz.
Tutaj o, wszystko nie ma w domu.
No.
Ale co może?
A w sumie nie muszę, nie, nie musi.
A,
A pani się poczęstuje? Nie, no przecież nie będę zabierać dzieciom.
pyszne to.
Nie, nie, na serio, na serio, niech pani weźmie. Byłam głodna, ale nie chciałam zabierać dzieciom, ale skoro pani mówi. Tak, na, na serio, skoro pani jest głodna, proszę, niech pani zje to wszystko.
Duchy! <laughs> To ja, głupolko. Chwila, kto wcisnął dzwonek?
Dziękuję.
Nie ja, ja tu jestem.
Dzisiaj nie zbieram pie...
Wiecie, tak?
Do dzisiaj nie, dzieci już nie nazbieramy.
Ja też tu jestem. To robię spadam.
Niech pani się naje.
Aaa!
O, jak jadłam tak od wielu lat.
Uciekam! Nie stój, koleżanko!
No właśnie mówię przecież. Pani się wyluzuje.
Ci pójdę sprawdzić, tylko się boicie.
I pani tutaj odłożymy to.
Nie, ja lepiej włączę nie mogę.
Pani nie musi się tym stresować.
Halo?
No serio.
Aaaa!
Pani przez jakiś czas może na serio zamieszkać.
Jezu Maria, odsiedź, co becysz?
Pani może przytrzymać te ubranko?
Widziała to potwora?
Tak, wiadomo, że mogę.
Widziała tam ducha swojego ubrania.
Dziecko, mogę, mogę.
Przestań cię wygłupiać, kupuj.
Dobrze, chodźmy już do naszego domu. A w ogóle to niedaleko z mieszkać? Niedaleko, niedaleko.
No i ktoś teraz śmiał ostatni? Nie ja, nie ja. Nie, musimy sprawdzić, kto to.
No, no serio, niedaleko mieszkamy. Już za chwilkę chyba będziemy.
Ja raczej się nie wyleję. Ojej, to kto się stanowi to dziwne.
Jeśli jesteśmy w sumie w domu, dzieci, przybierajcie się. Ale, ale luksusowy dom.
Chodźmy w pokoju.
No przecież mówię, pani może się rozgościć.
I kto puka?
Dobrze, no w sumie masz to już ubranko.
Boję się. Ja też.
Zdejmę czapki i sobie można nawet założyć.
Dzięki, wy tu zostańcie, dobra? I tu zaweźmiemy ze zaczyna się robić derek w nocy.
Macie No, no już nieważne zresztą.
Pokaż się, głupolu.
Um, a tu się krampać się do łóżka mego.
Głupolko. Nie znam już nigdy. Miotła w ruch!
Niech się wyśpi, niech się wyśpi.
A to za dobre nie jest! Ujawnię się!
Tu kalma peska.
Aha, więc to był chłopak.
Tu, tu, tutaj.
Hej, no jeszcze Geralt.
A to gdzie?
Jestem kolegą twojego taty.
Dobra, tu.
Siema Geralt, co ty?
A tu, dobra.
No lubisz nas z Halloween się straszy.
Się przebieram moje dawne ubranie.
Jeszcze raz racja, ale Geralt nas? No bo ciebie no.
To, że niedawno.
No idź nogę po miotłą powaliło.
Dobra, i założę maseczkę.
No, wszystko jasne, idę do dzieci tego dziewczyny. Ja lepiej to rozbiłam koralę.
Przepraszam.
Dzieci! To był Geralt!
Nie, nie jestem potworem.
Kto to Geralt, mamo?
Chyba wiem. Tam.
Kolega twojego taty. A, dlaczego takie wyśmienice coś pachnie?
Ciekawa jestem, czy na pewno wiesz. Nie,
Jak mama znowu tak.
niech pani się rozgości już. W sumie się rozbiorę.
Opłacało się to się tylko co?
Nie.
No okej.
To ja sobie nawet tylko je.
Idę się przebrać z powrotem. Moja opaska.
No tak, no to i to co robimy.
Cały zbiór. Dobra, przebieram się.
Dobra. Widzowie, kolejny jest jutro na moim kanale.
Przebrałam się. Okej. No i chyba wezmę szybciutką kąpiel.
Pa!
Mama, ja się... A, już nieważne. Zostanę tu. Ze siostrą. Nie wiem, nie wiem czemu to mówię. Nieważne. Oj, mogę się rozgościć. Hmm. O, jestem głodna. Nie, muszę ich poprosić, to by było niegrzeczne. Przepraszam, a czy mogę to... Jasne, jedz na zdrowie. Aha, wiesz co chcesz? Mm, dobrze. Jestem taka głodna. Mm, jakie to pyszne.
Czekaj.
Nie takie słodyczów, nie dam w ogóle takiego jedzenia.
To jest przeciążenie.
O, co to za dzwonek? No strasznie. Okej, dzieci, no bądź się sobie tu.
Co ja widzę?
Ej, co? Jakaś baba Jaga? Co? Co na czarownica?
Ja widzę ducha!
Co to za starsza pani? O no! Przepraszam, że się bez waszego pozwolenia sprowadziłem do domu. Co się stało? Nie, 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 nie wychodź! Przepraszam, nie, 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 nie. Pani pewnie, pan, pan może szybko, że wiem, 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 już idę. Nie, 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 nie musisz. Naprawdę nie musisz. Spokój się. O, no okej. Prześpi się u nas w łóżku. Poza tym, dzieci, już, już, spać idziemy.
Jest to w topach, to i to. O, widzę.
Cio. Ubrać się piżamy. Ja nie mam piżamy. No tak, dziecko, nie masz.
No i tak na serio, to było to przeciążenie.
Kąpać się już nie idziemy. Babcia chce zasnąć, to chce zasnąć.
Muszę myśleć o swoim.
Ale nie musi, skarby. Nie, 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 niech pani sobie zaśnie spokojnie tutaj, no.
No więc ta! To ty rzecz tutaj włożył? Bo ja sobie grałam, ty sobie grałaś.
No dobrze, przebrałam się.
Nie wiem, tu też widzę ducha.
Odło się tu.
Jakiegoś, który... Nie wiem, rusza się. I tylko wspieramy.
Odło się tu. Dobra, idę spać. No idź spać, idź spać. Ciekawe, czy potwory przyjdą. Ej, nie strasz mnie. No, no to idź kąpać się. Dobra, idę spać. Ciekawe, co będzie. Jak ją nastraszę. Mam tą. Straszę ją, że jestem duchem.
A, co to jest za duch? Duch! Oj, duchu, zjedz mnie! Haha, się majtek, majtek! Sama miała strój, a się wystraszyłaś. Aha, się są majtek bez majtek. Co to za odgłosy? Dopiero poszliśmy spać. Pani chce się wyspać. A co się stało? Nie, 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 niech pani naturalnie śpi. Okej. Dzieci, Jezus Maria, co wy robicie? No bo ona mnie nastraszyła. Oddawaj ten strój. Nie dostaniesz go aż do jutra. Ale to mój strój. Dziecko, chcesz, żeby się wystraszyła? Nie. To właśnie. Pani chce zasnąć, czasami nie, nie może zasnąć. Boże, takie moje dzieci są. To, to dobra, ja będę z moim kapeluszem. Dobra, nieważne, niech tylko pani się wyspie. Bo ona tutaj spędza jedną chyba noc z nami. Jezus, e, M, M jej zakłócamy. E, e, już idź spać. No widzisz, przez twoją kłótnię. Nie przez moją, tylko przez twoją, babolu. Ty, babolu. O siódmej rankiem. O Boże! O Boże, co mi się śniło? Że ta babcia umarła? Nie, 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 babciu, babciu. Uff, e, nie umarłaś. E, sorry, nic się nie stało. Oj, oj, oj. Taki sen. O, duch, jeszcze się nie wyzdzałem, przepraszam waszych dywanów. Jezus. No. Pani się nie wykąpała, sorry. O Jezus Maria, niech pani się wykąpie. No nie może. Nie, nie, naturalnie, niech się pani kąpie. I co, budzić? Nie no, sam chcę, ja się idę spać. Dobra, ja ich obudzę. No tak się usypam. Szampon na tą gąbkę. Kiedyś miałam takie luksusowe domie. Domu. Co to jest? Dobra, wykąpię się cała. Ojej, jeszcze. Szamponu. Muszę się wykąpać. Dokładnie.
Dobra, ja się opakuję. Hej, dzieci, wstawajcie. Blanka. Zuza. Blanka, Zuza. Blanka, Zuza.
Grasz?
Jak co? To jest Blanka, to Zuza.
Chcę.
Blanka, wstawaj. Co? Jeszcze do ciebie się mówi? Mamo, po co mi tak sobie budzisz? To bo tak, dziecko. Ojciec jest wolne. I tak, dziecko, no. No, no, wstawaj. Dobra, mamo, ale ja chcę spać. Zuza, Zuza, Zuza!
Nie jadłem.
A, przecież może pospać. No jak zawsze, jak zawsze on się może pospać. Wredna Zuza. Czy ty do mnie powiedziałaś, że wstaję? O nie, dziecko może spać. Nie, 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 naturalnie.
Będzie zatruta. Będzie jeszcze.
Małpa.
E,
Jak pani się opokoi, ja przepraszam, że wyszłam. Nie, nie wiem, co się stało.
kto?
Zbieram się Zuza.
Kto to był?
Mogę to wejść? Dziecko, nie, nie, nie może. Nie, naturalnie nie może wejść. Dziękuję, proszę, dziękuję, proszę panią. A nie, nie, to nie problem.
Kim ona jest? Babcią? Opiekunką. Babcią. No. To jest
Mogę tą maskę? Tak, tak naturalnie. O, dziękuję, trochę się odświeżę bardziej. A zresztą ja już wychodzę. Cześć. Cześć, Zus. No, ja już wychodzę. No, naturalnie, naturalnie, niech pani wyjdzie. O, mogę poczytać lekturę? Tak, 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 może pani, nawet dwie. Nie, dwóch nie potrzebuję. To wybieram. Ciekawa. O, o przepraszam, dziecko. Nie, nic się stało. Pani może usiąść sobie na tą pufę. No tak, na serio. Pani może. Proszę. A nie, a ty na serio nie chcesz pufę? Nie, mogę złożyć. Nie, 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 nie musi pani. Nie, siadaj, niech pani. No dobrze, co ja tu mam porobić? Coś napsocić? Znaczy nie. Nie napsoty, ale zjem truskawkę.
A, co, ja chciałam tą truskawkę. Już mają od samego jakieś problemy. Od samego Już mają od samego ranka problemy. Zuza, Blanka, co wy robicie? No wytłumaczcie mi to. Kłócicie się o jedną truskawkę? Na serio? Na serio?
Pokryją.
Ale ja się zjadłam. No i w tym yy, ma problem w głowie ten zarok stary. Nie mówcie tak do siebie! Już! Ty masz za to jabłko. Mmm, smaczne. Ty Zuza! Mm, mm.
Wal się, ale
Naprawdę, co ja mam z tymi dziećmi? Na serio, co ja mam z tymi dziećmi? I to koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Jeśli chcecie więcej odcinek z tej historyjki, tej historii, o tej babci i ca o całej Halloweenie. Kolejną część na naszym kanale. Trzecią już wró wrócimy do was wkrótce.